To jest czas na anal. Już, już. Kogo my tu mamy? Co to za pięknych, pięknych ludzi? Drognanowatego i Krystka i Bota i Mr. Bota. Jakoś tak to się zaczyna. Mr. Bota. <laughs> Mr. Bot. Bot. James Bot. Co to za miś? Miś tuliś. Nienawidzi łodzi, którzy... Nienawidzi ludzi, którzy oceniają innych po wyglądzie. Lisander, okej. Lisander. Rozepnij mój kurwa skafander. A. Opadnie jej, słuchajcie. Opadnie jej cyc. Opadnie i zacznie zwisać. O kurde, jak prawie jak ten z Kuroshi Juicy. <laughs> Przepraszam, Kuroshitsuji. O, Kuroshitsuji. Kuroshitsuji. Twoja dziewczyna? Kto to? Może go znam. Znaczy ja go. Uuu, pojechałem mu trochę. Co my mamy tutaj? Co my mamy tutaj? Ta Maciuszka z Dziesiuszkiem. <laughs> Maciuszka. Maciaszka. Ja nie ma, ja. Sexy.
Nic mnie to nie obchodzi. Gdyby się wiedziałeś, jak to
Zakończ rozmowę. Dobra, coś mi tam wybulgotała. Jest mały i lekki. To zupełnie jak siusiak bobra. Trzymaj, możesz dać go Leo. Gać go Leo. <laughs> Gać go Leo, bamboleo. Rwij, panie, rwij! Nie mam na perfumy, więc wypachnie go moją kunciapą. <laughs> Kontynuujemy, elo. <laughs> Dobra, zamknij mordę ty. Więc jest praktycznie 1,5 miliona kont w grę. W grę, <laughs> kont w grę, co? Zastanawiam się, co mogę zrobić, żeby poprawić mu humor. <laughs> Ja wiem, co można zrobić. Humor poprawiony. <laughs> Zakończ związek. Ja nie mam na ciebie siły, naprawdę. Co za pedały do tej szkoły chodzą? Nie obrażając pedałów, naprawdę. Weź mnie nie wkurzaj. Nie wkurzaj, znaczy. Nie wiesz, jak mogłabym go pocieszyć? Wiem, jak go pocieszyć. Uwaga, pokazuję. <laughs> Dobra, dość. Jak opiera swoje bamboły na swojej teczce z Akademii Sztuk Pięknych. Tak, tak, lubię to. Zrobiłaś dziurę w spodniach. <laughs> Ta dziura w spodniach nie jest tutaj przypadkowa.
To taki krój. W kształcie pussy. Ty nie wierzę, normalnie sąsiad 20:40 kuźwa wierci. Wierzycie w to w ogóle? Morda! W końcu jeszcze młoci, słuchajcie, jeszcze młotkiem. <laughs> Cały czas łuko. Natek! Nataniel! To ty jesteś Nataniel? Jak się Nataniel nazywał, słuchajcie? Jak się Nataniel nazywał? <laughs> Co? <laughs> Jak się Nataniel nazywał? Jeszcze raz to serduszko wcisłem. Coś w tym stylu. O nie! To gang chip! O Boże, drża z podniecenia. A wy? Spoko, sporo nikt nie... Spoko nikt... Sporo! Co? A przepraszam, skoro. Nie kłam! Nie kłam! Nie kłam! Policja, proszę przyjechać do liceum. Słodki anus. Bagiety już jadą. Muszę tylko wcześniej dać znać coś Melanii. Jest... Okej, dzięki Rosalia. Olala, jej piżama... Jej piżama pasuje idealnie. Podkreśla jej srom. <laughs> Zaczęło się plotkować o wszystkim. Skończyło się na tym, że Rosalia rzucała dla zabawy poduszką Violetty w Klementynę. O co chodzi w ogóle? <laughs> Klementyna to jest w ogóle jakiś synonim waginy, czy coś w tym stylu? Ach tak? A czemu ona... Słuchajcie. Jezu, ja już wszystko wiem. Zauważyliście jedną rzecz? Ta dziewczyna, ona zawsze zakrywa od pępka w dół. Najpierw miała teczkę z ASP, teraz ma poduszkę. Ja wiem, co ona zakrywa. Wiecie, że ona jest mężczyzną? Ona zakrywa wzwód po prostu. Inaczej być nie może. Ja bym tak robił. Jakbym musiał zakrywać, to po prostu zawsze bym coś tutaj trzymał. Słychać było delikatne mlaskanie z ciemności. Dziewczyny sporo wczoraj mówiły o chłopatakach z liceum. Chłopataki! Chłopatolaki! Słuchajcie, to są totalnie chłopatolaki. Nie, nie, nigdy nie jest zadowolony. Tak, zobaczymy. No dobra, spoko, pogadaliśmy. W sumie mam go w dupie. O kurde, teleportował się, pieprzony Goku.
Kurde, ja się bardzo dziwnie dzieje, jak tutaj. Bardzo dziwnie się czuję, jak tutaj ogląda mnie tutaj ta para. Poka cojgla, ochyda. Dobra, dość.
I A E O A I A O.
To jest piosenka, która ma wszystkie samogłoski. Ta Klementyna, słuchajcie, za dużo kłapie sromem. I co ja mam teraz zrobić tak naprawdę? Znajdź pomysł na pomysł, aha. Znajdź pomysł na pomysł. <laughs> <laughs> Kurwa. Co on zatwierdził? <laughs> Ten poziom typowego ESO, słuchajcie, co tu się odrabia? O kurde, i ten wąs. Nie, ten wąs nie jedną klementynę trząsł. <laughs> Wiedźmin Leszek.